Siema, z tej strony Piter i dziś pokażę wam najważniejsze zmiany na nowej edycji BoxPvP na anarchia kropka G G. Na tej edycji mapa ma motyw apokaliptyczny. W taki sposób wygląda spawn, a tak wygląda arena P V P i strefa bez elytr. Nie chcę zdradzać za dużo i musicie odkryć jej zakamarki sami. Strefa bez elytr zostanie włączona wraz z pierwszymi aktualizacjami. Nowy system waluty. Dotychczas musieliśmy poświęcić masę czasu na wymianę naszych dolarów na różne monety, za które następnie mogliśmy kupić przydatne przedmioty czy ulepszyć sety. Na nowej edycji wprowadziliśmy innowacyjny system jednej waluty. Dolary. Od teraz wykopane rudy będą od razu wymieniane na dolary, za które bezpośrednio będziecie mogli ulepszać wasze sety oraz kupować przydatne przedmioty, bez zbędnego zaśmiecania ekwipunku monetami. Nie obawiajcie się, bo progres i zdobywanie waluty są identyczne jak na poprzedniej edycji. Nowe ulepszanie setów. Dotychczas przechodziło się od villagera do villagera, kupując potrzebną walutę i przeklikowując każdy item do ulepszenia. Gdy jej nam zabrakło, musieliśmy znowu iść ją kupować, tracąc kolejne minuty. Zmieniliśmy to i wprowadzamy nowe rozwiązanie, gdzie jedyną walutą są dolary i właśnie za dolary wszystko się ulepsza i kupuje. Żeby to zrobić, nie musicie nawet zdejmować swojego seta, aby go ulepszyć, bo system automatycznie to wykrywa. W przypadku, gdy macie dwa lub więcej setów w ekwipunku, gra priorytetowo odczytuje ten, który macie założony na sobie i to jego próbuje ulepszyć, a robimy to jednym kliknięciem. Banalnie proste, wygodne i szybkie. Tak samo z przydatnymi przedmiotami. Jedno kliknięcie i macie już je w ekwipunku. Dodatkowe obrażenia na mieczach. Ten system jest wam bardzo dobrze znany z trybu Anarchia i od teraz będzie dostępny na BoxPvP, gdyż widzimy, że go polubiliście i sprawia, że każdy miecz jest jeszcze bardziej unikalny i wartościowy. Polega on na tym, że miecze mają nadane dodatkowe obrażenia, które możemy zmieniać za pomocą zaczarowań przedmiotu, które zdobędziecie z bossów, skrzynek, kitów oraz z item shopu ze strony anarchia kropka G G. Nowy system Magika. Od teraz u Magika za dwadzieścia anarchicznych odłamków bierzemy udział w losowaniu ulepszeń. Możemy wylosować od dwóch do dziesięciu procent dodatkowego bonusu do swojej postaci, a wszystko zamknięte w ciekawej animacji. Na razie dostępne jest ulepszenie dropu i rankingu. Wraz z aktualizacjami oczywiście dodamy kolejne bonusy, są one okrojone na start edycji. Nowy system punktów rankingu. Jak to zwykle bywa na boksie, zaczynamy z tysiącem punktów rankingu. Natomiast po przekroczeniu bariery dwóch tysięcy punktów dostajemy jedną gwiazdkę widoczną przy naszym niku i ponownie zaczynamy od tysiąca rankingu. W ten sposób inni gracze, widząc ją przy niku, zauważą, że mają do czynienia z poważnym przeciwnikiem. Topki. Od teraz pod komendą topki widzicie historyczne statystyki topek z danego dnia. Możecie podejrzeć każdy dzień z historii edycji. Mamy zaplanowane więcej zmian i innowacji, ale to już zobaczycie w przyszłych aktualizacjach. Mamy nadzieję, że zmiany wam przypadną do gustu. Życzymy miłej gry. Anarchia G G.